No tutaj Cichy i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale, w którym poruszę temat serwera Ravia. Jak wiecie bądź nie lub słyszeliście albo jeszcze nie słyszeliście, chodzą pogłoski, że na serwerze Ravia jest osoba, która ma dostęp do panelu administratora. No i osoba ta, jakiś tam Kowalski, co za tym idzie, ma dostęp także do każdego konta z Ravii. To znaczy, że osoba wchodzi na konto pewnego gracza i bez jego wiedzy zabiera cały ciężko zarobiony ekwipunek. Czy to trochę nie jest śmieszne? Albo może administracja nawaliła tutaj? Ale właśnie gdzie jest administracja serwera, jakiej nie ma? Wiadomo, że ciężko jest prowadzić serwer metin dwa, no ale jeżeli ktoś już ma dobre chęci i naprawdę chce to robić i chce włożyć w to kupę czasu i zajmować się tym, to niech to robi, prawda? Podam wam taki przykład. Jest dawca serwera, czyli osoba, która prowadzi serwer. Jest konsument, jeżeli tak to można nazwać. A co za tym idzie dokładniej? Jeżeli ja jestem konsumentem jakiegoś serwera, czyli gram na nim i wkładam to swój czas i ciężką pracę nad tym, to liczę na to, że także moja praca zostanie w jakiś sposób uszanowana przez administrację. A co za tym idzie jeszcze, że administrator serwera powinien dbać o każdego gracza, a dokładnie o jego dobro, chociażby dlatego, że wybrałem ten serwer, a nie inny. Ale pomina-, pominając już to, jaki ten serwer nie jest, a jaki jest, czas przejść do innej sprawy, którą można nazwać tak malutką wojną pomiędzy youtuberami na tym właśnie serwerze. Więc możecie być źli za to, że wypowiadam się na ten temat, ponieważ jestem nową osobą na YouTubie, ale jest coś takiego jak wolność słowa, prawda? I widzę, co się dzieje. Powstała ostatnio spina pomiędzy takim youtuberem jak Nitro i Zalegalizowany. Co prawda moim zdaniem cała ta spina była niepotrzebna, a dlaczego? Powiem wam tak, nie chcę tutaj wybierać między Nitrem a Zalegalizowanym, no ale muszę przyznać większą rację Zalegalizowanemu, bo on ma troszkę więcej racji niż Nitro. I jeżeli chodzi tutaj o Zalegalizowanego, grał na serwerze Ravia dość długo i osiągał przyzwoite poziomy na swoich postaciach. A jeżeli chodzi o Nitro, a dokładniej o to, co pisał na swoim fanpage'u na temat Zalegalizowanego, że Zalegalizowany odszedł z Ravii tylko po to, aby promować jakieś inne gówno za pieniądze, czyli administrator serwera miał mu płacić pieniądze za nakręcenie odcinka, z serwera oczywiście, co miało dać serwerowi promocję, to znaczy większą ilość graczy na serwerze. Ale Nitro wspomniał jeszcze o tym, że Zalegalizowany wyprał... Wy, nie wyprał, <laughs> sorry. Wypromował się na Ravii i odszedł yy, z tego powodu i się jak kretyn. No ale Nitro, popatrz, jeżeli ktoś robi filmy na YouTube'a, to znaczy, że zaczyna od zera, prawda? Więc powiem ci tak, że mogłeś zachować się w tej sytuacji troszkę inaczej. Yy, nie musiałeś od razu rozgłaszać tego po całym internecie, bo można powiedzieć, że już jesteś tam troszkę rozpoznawalny w tym internecie.
Jeszcze powiem, że sprawę można było wyjaśnić spokojnie w inny sposób, a jeżeli chodzi o to, o zalegalizowanego, że naprawdę bierze pieniądze za nakręcenie filmu z jakiegoś innego serwera niż Ravia, to niech sobie bierze, każdy z nas ma swoją głowę i potrafi nią myśleć, prawda? Więc najlepiej byłoby, jakby każdy miał prawo do własnej wypowiedzi na dany temat, niż od razu rozgłaśniać w internecie, a dokładniej na YouTubie bądź na Facebooku. Więc moim zdaniem to było bardzo bez sensu. No. Na tym kończę tego audiologa. Myślę, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście mojego zdania, napiszcie pozytywny komentarz albo dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo. No ale Nitro, popatrz, jeżeli ktoś robi filmy na YouTube'a, to znaczy, że zaczyna od zera, prawda? Więc powiem ci tak, że mogłeś zachować się w tej sytuacji troszkę inaczej. Nie musiałeś od razu rozgłaszać tego po całym internecie, bo można powiedzieć, że już jesteś tam troszkę rozpoznawalny w tym internecie. Yy, Jeszcze powiem, że sprawę można było wyjaśnić spokojnie w inny sposób, a jeżeli chodzi o to, o zalegalizowanego, że naprawdę bierze pieniądze za nakręcenie filmu z jakiegoś innego serwera niż Ravia, to niech sobie bierze, każdy z nas ma swoją głowę i potrafi nią myśleć, prawda? Więc najlepiej byłoby, jakby każdy miał prawo do własnej wypowiedzi na dany temat, niż od razu rozgłaśniać w internecie, a dokładniej na YouTubie bądź na Facebooku. Więc moim zdaniem to było bardzo bez sensu. No. Na tym kończę tego audiologa. Myślę, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście mojego zdania, napiszcie pozytywny komentarz albo dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo. Zgłaśniać w internecie, a dokładniej na YouTubie bądź na Facebooku. Więc moim zdaniem to było bardzo bez sensu. No. Na tym kończę tego audiologa. Myślę, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli jesteście mojego zdania, napiszcie pozytywny komentarz albo dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo. Jeżeli jesteście mojego zdania, napiszcie pozytywny komentarz albo dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo. Łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo. Elo.